Drodzy mieszkańcy, w ostatnich latach cała na, nasza Nysa przeszła ogromne przeobrażenia. Również nasze Śródmieście, czyli ta wizytówka miasta, wizytówka, do której przychodzi, dociera każdy turysta i każdy mieszkaniec również odwiedza to miejsce. To miejsce stało się miejscem spotkań, miejscem wydarzeń kulturalnych, sportowych. Pamiętamy wszyscy fenomenalne, piękne przedstawienie z okazji osiemsetlecia miasta, które wywarło na wszystkich ogromne wrażenie, było ucztą dla, dla oczu i dla ducha. Skwery, parki, wszystkie zostały wyremontowane. Przywróciliśmy też elementy związane z naszym dziedzictwem przyrodniczym, dziedzictwem kulturowym. Mamy też tereny nad jeziorem, gdzie w szczególny sposób dbamy o to, aby ta estetyka miejsca przyciągała mieszkańców i, i turystów. Ścieżki forteczne, które są przywrócone, wyremontowane. Ścieżka w Suchej Fosie, która bije rekordy popularności, ścieżka edukacyjna z głosami ptaków, z siłownią, z placem zabaw. Wreszcie dbamy też o lokalnych bohaterów. W naszej Nysie pojawiła się w przestrzeni publicznej rzeźba Jerzego Kozarzewskiego, która jest tuż obok urzędu naszego lokalnego patrioty, poety, który wywarł ogromny, ogromny wpływ na wielu mieszkańców, wiele tysięcy mieszkańców, jest to dzisiaj wspominane, więc dzisiaj też jest ta ławeczka z panem Jerzym, który zachęca do tego, aby usiąść obok niego i pomyśleć nad tym, jak nasza Nysa wygląda, jak jeszcze może wyglądać, bo myślę, że jeszcze raz jesteśmy w stanie wiele, wiele zrobić. Tak dla dobrej i kulturalnej komunikacji. Proszę udostępnić ten materiał.